Kamienie nerkowe. Temat stary jak świat, starożytność, potem Napoleon, potem któryś z carów, no i wreszcie wszyscy wielcy i niekoniecznie wielcy tego świata mieli, mają i będą mieli kamienie nerkowe. Jeżeli pijemy zbyt mało wody, nie płuczemy nerek, o czym opowiem w kolejnym odcinku, to robią się kamienie nerkowe. No i te kamienie nerkowe, tak jak to ciasteczko, trzeba skruszyć. No fajnie byłoby, gdyby się je dało tak kruszyć. Nie da się. Więc do tego używamy różnego rodzaju instrumentów. W tej chwili takim najfajniejszym instrumentem kruszącym te kamienie nerkowe, tak jak Państwo widzicie, na taki o pył, jest laser. Kruszymy na drobinki o tej wielkości. I to jest ten osłabiony piasek, który jesteśmy w stanie wydalić samoistnie. I to jest największe osiągnięcie ostatnich kilkudziesięciu lat. Nie musimy kombinować jakimiś kleszczykami, koszyczkiem, wyjmować tych fragmentów. Po prostu kruszymy je na piasek, który potem wydalamy wraz z moczem, oczywiście pamiętając o przyjmowaniu odpowiedniej ilości płynów.